Będzie, no.
Albo gdzie indziej.
Nie, w oknie. Valorant! Kolejna dawka naszego debilizmu, ale tak w sumie to nie tylko w Valorancie. Chcę powoli wprowadzać inne gierki, ale spokojnie, Valorant nadal będzie przeważał. Spójrzcie na to tak! Więcej gier to więcej Pyrzana. Tak, chcecie mnie, nie? <laughs> Zapraszam was również do naszej świetnej społeczności Discordowej. Wspomagamy się. I ogólnie niezłą ekipę żeśmy zmontowali. Może być jeszcze lepsza z tobą. Link w opisie. A teraz... Powrót! Oni w sumie na mnie też nie krzyczą, ale musiałem...
Nikt na ciebie nie krzyczy, jesteś najlepszym youtuberem.
O, Jak słodko kłam.
naprawdę.
Czy to Freddy Fazbear?
Jestem właśnie, bo ty masz kolegę z autyzmem.
Tak jest.
Wszyscy nucą jedno, a ten tu, tu, tu.
Robisz tak, podchodzisz tu, robisz tak, robisz tak. Jeszcze raz.
Muszę lecieć.
Jeszcze raz.
Patera zawsze działa. Patera. O kur...
Kosa.
Tu, tu. Nie zrobisz tego, nie zrobisz tego, nie!
Masz głośną klawiaturę.
Kupiłem sobie nową w ogóle.
Jeszcze głośniejszy.
Szymon, teraz musisz się skupić.
Okej.
Pamiętaj, jesteś oazą spokoju.
Dawaj!
Brawo. Następnym razem zrobisz tak samo. W ten sam sposób.
Patrzyłeś? Nie patrzyłeś? Okej.
Dokładnie tak.
Nie kibla! Dobra, jeszcze jeden, czy jeszcze dwa hity?
Nie wiem.
Wydaje mi się, że no 4 hity możesz uderzyć, za piątym zbijasz chyba.
Nie,
Kurwa. Wiesz jak bardzo w dupę? A nie, jednak nie.
Jak pojechałem do Derli, to strzelałem Marshallem in real life.
Boże, biedna Derli.
Ja muszę Mai wytłumaczyć. Ona może jakoś gdzieś napisać coś, czy coś, bo ona chyba nie
Słuchaj, powiedz jej tak, niech wejdzie na regulamin, tam klika sobie taką fajeczkę zieloną, taka, ten. Klika na nią i wtedy może wejść na wszystko, co jest.
Co ty kurwa?
Wjeżdżasz?
Dobra, dupę. No jedź, dwa.
<laughs> Oj, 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 oj! Czemu tu są Araby? Czemu akurat odpaliłem nagranie, to Marv dostał jakiegoś wstrząsu, k***wa. Pato. No kurde, no dobra, bardzo ładnie, bardzo.
Ty myślisz, że jesteś zabawny?
No? No?
To śmieszny jesteś?
Ciałko.
No już to stoją, no dawaj, baw się.
I bym zmarnował teraz ulta przez ciebie.
No i co no baw! Bawimy, robimy, haha, śmieszne, dawaj.
Dobra, haha, śmieszne masz.
To naprawdę trzeba wyćwiczyć, ale... Czemu za pierwszym razem jak to robiłem mi wyszło?
2 HP.
Pieprz.
Nieprawda. Słuchaj, on też ma 2 HP. On też ma Dobra, biurko też dobrze słuchać.
Co?
Ale ty masz taki internet chuj, czy trochę mniej chuj.
No taki raczej bardzo.
Też jak te kable, jak ty.
No. Nie, ja nie wpier...
Jesteś sam.
Tak. Masz towar. Wow, damn. Kartą.
To odmowa, serio.
Czekaj, czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz.
Naprawdę przyszedłeś bez kasy.
No ale...
Pod midem coś, no. <laughs> Nice. O, Pyrzan!
Nie!
Tylko na mapie.
No, Marv jest potężny akurat.
Potężny.
Widziałem!
Zawodnik sumo?
Się czuję, jakbym naprawdę był w Polsce.
No.
Kogoś innego.
Raz, dwa, trzy.
Grasz za pół godziny?
<laughs> Studia mam.
Kurwił się mu.
Bez kitu.
Pyrzan, musisz. Nie, proszę, nie! To tego O!
Nie, Pyrzan.
Zrobi.
W czym jeszcze meczujemy?
Pewnie w długości kutasów.
Kurde, ty też dwa.
Nie, to jednak żartowałem.
No, 120.
Będą rapy na specjal.
Na oknie.
To Patera. Nieważne, dobra, podejrzewam. Ja, jednak ja.
Dobrze.
Nie wmówisz mnie, że mam 20 lat, mam jeszcze 19, kurwa.
Masz 20 lat, Michał. Ale rocznikowo...
Nieprawda.
Dobra, jesteś 03, jesteś 03.
Dalej, to, że masz dwa z przodu, to
Jesteś 03. Policzcie sobie same.
Nieprawda.
Jest 03.
03? To już emerytura prawie.
Pyrzan, w ogóle słyszałeś, co Michał powiedział do Wiki wczoraj? Wyobraź sobie, że jesteś Wiką. O patrz, kurwa, kosz na szmaty. Wika, wskakuj. <laughs> On się chyba poczuł, że nagrywamy, ale nikogo nie było.
Ty psie! No i nie wyjedziemy teraz.
No zgwałci.
Co na siebie celował.
To czy
Nie wychylaj, nie wychylaj, nie wychylaj.
Proszę nie. To, <laughs> cytując komentarz z Valoranta. Jestem pedałem, dziękuję, do widzenia.
Właśnie.
Chuj.
Muszę lecieć!
Nie.
I też masz takie coś, że jest szansa, że pierwszego dnia będziesz się kręcił przez jakąś godzinę. Ponieważ normalnie
Można, że kręcił się będę.
<laughs> Opętać!
Ja myślałem, że mnie
Skąd po ciebie?
Szybko, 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 szybko.
Ten debil we mnie wjechał. Wjechał przez samochód, dobra. Już wiemy, z kim mamy do czynienia.
Jak my to przegramy przez to, że nie wygraliśmy tamtej rundy?
Przez Pyrzana?
Też was kocham.
To będę mu wypominał do końca życia.
A Pyrzan tak, content!
Content!
Pyrzan możesz kupić pod content?
Content!
Joru?
Jaki Joru?
Yoru mama. I'm really shady, I'm the slim shady, if you want. I'm shady!
Pyrzan został złotem? A nie...
<laughs> To go dotykają.
Nie, to będzie obraźliwe, jak to powiem dla Pyrzana.
No! Podoba mi się to, że to wszystko towarzyszy przy moim niku kocham my plus SBM. <laughs> Ta na pewno pajacu. Gdzie Czarek jesteś?
Ja próbuję wyjechać.
No hej, Horneon. To jakiś jest z metaforą jakoś? Coś takiego?
No w sensie hornion, że horni.
Tak, Tak.
Neon.
Chciałem, żebyś wytłumaczył po prostu, tak.
No, tak.
Pyrzan, proszę cię, nie kosuj, nie kosuj, proszę cię. Nie, nie,
nie! Pyrzan, do zera!
Dobra, dobra, czy to zadziała? Czy to zadziała? Czy to zadziała? Czy to zadziała?
To musi ten.
No. Nie musicie mi tego przypominać, ale dzięki.
Ej, a wiesz, że przejąłeś dwie stówy na kosę?
No, że jesteś.
Ja wiesz, że dwie stówy wydałeś na gierkę komputerową?
Kurwa, rzeczywiście.
Dosłownie, dosłownie, kurwa, przejąłeś trzy stówy.
M guys,
Kolego.
Przez chwilę kodem Morsa.
Już jestem. Psie, znaczy masz fajnego psa na badacze.
Dzięki. Jeba... Na awatarze.
Ale tak. Dobra, masz go! Co? Co?
Nie, nie defuję dla kontentu, nie?
Nie defujemy, nie
Content, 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 content.
Proszę zrób, proszę zrób.
Nie, pod content.
Pod content, pod content.